Kolejną uczestniczką działania Kryptonim Petent jest Paulina. Paulinka stanie przed wyzwaniem złożenia wniosku o wypis z rejestru gruntów. Będzie to dla niej pomocne w przyszłości, gdy będzie chciała kupić jakąś działkę, zabudować działkę, którą dostanie od rodziców, e, lub wykorzystać ją w jakiś inny, fajny sposób. Paulinka, powiedz coś o sobie.
Mam na imię Paulina, chodzę do czwartej klasy technikum fryzjerskiego. Lubię robić upięcia, interesuję się tańcem i śpiewem.
Mam nadzieję, że to będzie fajny taniec wśród tych wszystkich zawijasów administracyjnych. Przed Tobą test wiedzy, przed Tobą wniosek o wypis z rejestru gruntów, który my następnie ocenimy u eksperta i sprawdzimy, czy taki dokument zostałby Ci w przyszłości wydany. Powodzenia!
Dziękuję.
Turning this thing around. Maybe I'll stumble and you turn me back around. Ooh, we are the love survivors. We are the lucky ones. We are the soul providers. We show you how it's done. We got this fire started, hotter than the sun. We are the love survivors. We are the lucky ones. No more songs of sorrows. No more.
Dokumenty przygotowane przez Paulinę oceni dziś geodeta powiatowy, pani Małgorzata Osipacz, której dziękujemy za uczestnictwo w programie Kryptonim Petent. E, mamy kilka pytań odnośnie wniosku o wypis i wyrys z rejestru gruntów. Paulina, rozwiązując test wiedzy, zastanawiała się nad jednym pytaniem. Jaki jest czas na rozpatrzenie wniosku przez urząd?
Staramy się rozpatrywać te wnioski jak najszybciej, czyli w czasie niezwłocznym i w miarę możliwości do trzydziestu dni roboczych.
Świetnie. Czy możemy prosić o ocenę e, przygotowanego przez uczestnika e, wniosku oraz o przedstawienie, jak poprawnie należy wypełnić wniosek o wypis i wyrys rejestru gruntów?
Jak najbardziej. Poproszę. Mam przed sobą wzór wniosku o wydanie wypisu lub wyrysu z operatu ewidencyjnego i postaram się przybliżyć Państwu sposób jego wypełnienia. Więc tak, na wstępie należy wpisać swoje dane osobowe, imię i nazwisko, lub jeśli wnioskodawcą jest firma, no to oczywiście nazwę firmy oraz adres.
Kolejno PESEL wnioskodawcy lub REGON w zakresie firmy, dane kontaktowe, czyli najczęściej jest to numer telefonu i adres poczty elektronicznej oraz tutaj w przypadku, tak jak wspomniałam, firm bądź instytucji, które również zgłaszają się do urzędu, oznaczenie wniosku nadane przez wnioskodawcę. Adresatem wniosku jest starosta radzyński, wypełniamy również datę sporządzenia tego wniosku. Następnie musimy zaznaczyć, jakie dokumenty chcielibyśmy otrzymać. I tutaj to jest punkt osiem, przedmiot wniosku. Mogą to być wypisy z rejestru gruntów, wypisy oraz wyrysy z mapy ewidencyjnej, sam wyrys, uproszczone wypisy, jak również wypisy z kartoteki budynków bądź lokali. W zależności od tego, czego wnioskodawca oczekuje bądź co jest mu potrzebne. Kolejno wpisujemy dane dotyczące już konkretnej nieruchomości, identyfikujące ją, czyli założenia jest to powiat radzyński. Musimy wybrać gminę, jedną z ośmiu, która się znajduje u nas w naszym powiecie, oraz obręb ewidencyjny, który często jest utożsamiany z nazwą miejscowości, wsi, w której znajduje się też ta nieruchomość. Kolejno, dla uproszczenia weryfikacji i znalezienia tej działki, może to być, jeżeli ktoś oczywiście posiada takie informacje, numer jednostki rejestrowej lub numer księgi wieczystej, ale konieczne jest wpisanie numeru działki ewidencyjnej. Następnie musimy wskazać, na jakiej podstawie chcielibyśmy te dane z operatu ewidencyjnego dotyczące konkretnej nieruchomości otrzymać. Czy wnioskodawca jest właścicielem, może być organem administracji publicznej, jest operatorem sieci, bądź ma też interes prawny wynikający um, z jakichś aktów normatywnych i um, który jest mu niezbędny na przykład do przełożenia w sądzie bądź w urzędzie skarbowym, w jakichś innych instytucjach. Kolejny, kolejny punkt to jest osoba wyznaczona do kontaktu strony wnioskodawcy. Nie zawsze jest tak, że wnioskodawca może ten wniosek odebrać osobiście. Może to być inna osoba, która jest upoważniona ze strony wnioskodawcy. Kolejno należy określić postać tych dokumentów, znaczy w jaki sposób chcemy, aby one zostały przez nas przygotowane. Czy to ma być postać papierowa, czy to ma być postać elektroniczna, bo w taki sposób też w tym momencie już te dokumenty przygotowujemy.
Oraz sposób odbioru tych dokumentów. Czy one mają być odebrane od nas w organie osobiście, czy mogą, mogą być też wysłane na adres pocztą tradycyjną, bądź też wysłane na adres mailowy. Nawet jeżeli ktoś zamawia większą ilość materiałów, może to być nagrane na pendrive'a, na płytę, cokolwiek wnioskodawca sobie życzy. Jeśli wnioskodawca ma też chęć, może złożyć dodatkowe wyjaśnienia, jakieś uwagi, no, do których my się po prostu zastosujemy po to, aby sprecyzować zakres, zakres tego wniosku. No i najważniejsza rzecz to jest podpis odręczny wnioskodawcy. I tutaj jeszcze dodam, że istnieje możliwość złożenia takiego wniosku w formie elektronicznej. Może to być za pośrednictwem geoportalu Powiatu Radzyńskiego, bądź też za pośrednictwem platformy ePUAP. Jednak, żeby to zrobić, trzeba mieć założony profil zaufany, który jest potrzebny do identyfikacji no, konkretnego wnioskodawcy. Jeśli ktoś ma jakieś problemy bądź pytania w związku ze składaniem wniosku, tutaj na drugiej stronie są przepisy, są dodatkowe wyjaśnienia. Jeśli to nie odpowie na wszystkie pytania, zawsze też jest pracownik w dziale obsługi klienta, który myślę, że z chęcią pomoże wypełnić taki wniosek. Po wstępnej weryfikacji testu odnośnie wypełnienia, odnośnie wniosku o wypis z rejestru gruntów oraz weryfikacji już samego wypełnionego przez Paulinę wniosku, stwierdzam, że wyszły całkiem dobrze.
Czy Paulina otrzymałaby wypis z rejestru gruntów na podstawie tak złożonego wniosku?
Jeśli udałoby się tutaj do nas do urzędu, do punktu obsługi interesanta, gdzie pracownik starostwa pomógłby jej do końca uzupełnić ten wniosek, to myślę, że jak najbardziej.
Bardzo serdecznie dziękuję za tak pozytywną ocenę i trud włożony przez Paulinę w działaniu Kryptonim Petent. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
We are the soul providers. We show you how it's done. We got this fire started, hotter than the sun. We are the love survivors. We are the lucky ones. Listen up, baby. And if I stumble, I got a feeling. If I stumble, and if I stumble, it's gonna be alright. It's gonna be alright.